Tak więc wracając, nazywam się Dominik Florek, reprezentuję firmę AIKO Solar, producenta modułów fotowoltaicznych z technologią Back Contact. Jestem odpowiedzialny za rynek dystrybucji w Polsce oraz na Słowacji. Ta prezentacja będzie dotyczyła tylko naszych najnowszych modułów serii Infinite. Tak więc zapraszam. Zapraszam także do zadawania pytań poprzez czat. Można sobie tam pisać, postaramy się odpowiedzieć na Wasze pytania. Postaram się ja odpowiedzieć, ewentualnie moi koledzy z działu technicznego, jak czegoś ja bym nie wiedział. Tytułem wstępu dwa zdania na temat naszych innowacji związanych z produkcją. My jako firma dążymy do tego, aby być firmą bez śladu węglowego i udało nam się to osiągnąć w jednej z naszych fabryk w miejscowości Jinan, gdzie w 100% wykorzystanej energii pochodzi ze źródeł odnawialnych, 90% odzysku wody i 30% wykorzystania ciepła odpadowego. Natomiast nasza kolejna fabryka w miejscowości Zhuhai osiągnęła możliwości produkcyjne 10 gigawatów rocznie przy udziale produkcji ogniw oraz modułów fotowoltaicznych. Ważnym etapem w rozwoju naszej technologii było odejście od srebra i przejście na pokrywanie ogniw miedzią, co poskutkowało obniżeniem kosztów oraz wzmocniło nasze ogniwa. Nowa era, proszę Państwa. Przechodzimy do meritum mojej prezentacji, czyli modułów Infinite w technologii Back Contact. Jak widać na slajdzie, nasze najnowsze moduły serii Infinite uzyskały jeszcze większą moc w wymiarze ramy 1762 razy 1134 razy 30 mm. Porównując to do modułów, które są obecne w sprzedaży w technologii PERC na przykład, gdzie jeszcze można je znaleźć, przy mocy 420 W, nasz Infinite 485 W daje moc większą o 7,1%, co jest bardzo dobre. Jeżeli porównamy to do modułu TOPCon o mocy 450 W, to TOPCon będzie słabszy o 4,4% w stosunku do naszego najnowszego modułu. Kolejno, jeżeli porównamy to do naszego poprzedniego modułu w technologii ABC o mocy 470 W, to będziemy mocniejsi o 15 W, czyli o 3,2%. Tak więc idziemy do przodu, nie zmieniamy ramy, zostajemy w jednej ramie, zwiększamy moc i wydajność modułu.
Jeżeli chodzi o moduły z serii Infinite, występują w czterech wersjach. Pierwszy moduł od lewej, 54 ogniwa z podwójnym szkłem o grubości 2 mm w wersji Full Black. Moduł ten otrzymał plus 10 W w stosunku do poprzedniej wersji Back Contact oraz jest mocniejszy 25 W w stosunku do modułu z TOPCon. Kolejnym modułem jest 54-ogniwowy oczywiście moduł na pojedynczym szkle o grubości 3,2 mm w wersji Full Black z białym backsheetem i czarną ramą. Otrzymał 10 W więcej mocy w stosunku do Back Contact oraz 25% W w stosunku do TOPCon. Kolejne dwa moduły, dwa z prawej, to pierwszy z nich jest 54-ogniwowy oczywiście, na podwójnym szkle, szkło za każdym razem 2 mm, w wersji white, plus 10 W mocy w stosunku do Back Contact i 25% W w stosunku do TOPCon. I ostatni moduł po prawej stronie jest to moduł z pojedynczym szkłem o grubości 3,2 mm w wersji white z białym backsheetem i tak jak pozostałe plus 10 watów w stosunku do back contactu i plus 25 w stosunku do TOPCon. Wszystkie nasze moduły posiadają trzy kluczowe cechy. Optymalizację częściowego zacienienia, co jest dla mnie numerem 1, ograniczenie wysokich temperatur oraz odporność na mikropęknięcia. W kolejnych slajdach pokażę, jak działają nasze technologie. Technologia produkcji naszych modułów pozwala na ukrycie szyn przewodzących z tyłu modułu, co znacznie zwiększa aktywną powierzchnię do produkcji prądu nawet o 1,4%. Porównując to z klasycznymi modułami TOPCon, to występuje to technologiczne zgięcie szyny, które może spowodować wystąpienie mikropęknięć. Ostatnim drobnym szczegółem jest konieczność wykorzystania 3 mm zakładki taśmy szynowej w technologii TOPCon, co ogranicza oczywiście powierzchnię do produkcji prądu. Proces nakładkowego zgrzewania celek daje nam przewagę w stosunku do pozostałych producentów.
co podwyższa wzrost aktywnej powierzchni o dodatkowe 0,4% w porównaniu do tradycyjnego zgrzewania celek na literę Z, gdzie występuje większe naprężenie i możliwość wystąpienia mikropęknięć. Zobaczą Państwo teraz eksperyment z optymalizacją częściowego zacienienia. Po lewej stronie moduł w technologii Back Contact, a po prawej moduł w technologii TOPCon. Później omówimy, o co chodzi dokładnie. Drodzy Państwo, w kwestii wyjaśnienia. Do modułów zostały podpięte pompki wodne. Widzieliśmy, jak będziemy tam, jak zasłanialiśmy ogniwa, oglądając, czy dany moduł produkuje prąd, czy nie.
Na początku zasłoniliśmy dwa ogniwa, po czym sukcesywnie kolejne. Przy czterech zacienieniach widać było, że moduł TOPCon praktycznie już nie działa i nie produkuje prądu. Natomiast nasz po lewej stronie cały czas działał, cały czas produkował prąd. Nawet przy zakryciu 12 celek po prostu myśmy jeszcze działali bez zarzutu, a TOPCon w ogóle. Jeżeli przy czterech już nie działał, to oczywiste jest, że przy 12 jak najbardziej. Na kolejnym filmiku jest przedstawiona zasada działania przy dynamicznym zacienieniu. Już puszczamy film. Tak więc, drodzy Państwo, przy naszej technologii wyłączane są tylko te celki, które nie działają w danym momencie poprzez cień z komina albo poprzez liście, albo każde inne zabrudzenie. Gdy ewentualnie zadziała dioda bypassowa, wyłączy się część modułu, pozostała będzie pracować i będzie produkować prąd. TOPCon praktycznie nie będzie już działał, nie będzie produkował prądu, a każdy następny moduł w TOPConie oczywiście będzie działał jak ten najgorszy. U nas pozostałe moduły będą działać w 100%. Przy całkowitym zacienieniu nasze moduły wyprodukują do 30% więcej energii niż moduły TOPCon.
Na tym wspaniałym slajdzie, a w rzeczywistości ta różnica jest jeszcze bardziej widoczna, moduły Infinite w technologii Back Contact są zupełnie czarne. Wykonanie jest bardzo estetyczne. Tak jak już wcześniej wspomniałem, w tabelce znajdują się główne cechy naszych modułów w porównaniu z TOPCon. Ja teraz to Państwu przeczytam. Tak więc, czy mamy przedni kontakt? Nie, nie mamy. Występuje to tylko w TOPConie. U nas jest back contact. Czy mamy przednie szyny? Oczywiście, że nie. TOPCon jak najbardziej ma. Czy mamy przerwy między ogniwami? Nie, nie mamy. TOPCon ma. Struktura ogniwa. Różnice w strukturze i wykończeniu powierzchni ogniw ABC zwiększają ich walory estetyczne. Tak więc wygląd naszego modułu jest naprawdę bardzo ładny. Na samym końcu tej prezentacji puszczę filmik z YouTube'a przedstawiający właśnie nasze moduły TOPCon. Są one tak, jakby Państwo mieli po prostu telewizor wyłączony, on jest kompletnie czarny. Tak wyglądają nasze moduły. Oto dodatkowe właściwości modułów Infinite. Tak jak Państwo już wiedzą, grubość szkła przy Dual Glass 2 mm, gdzie w TOPConie 1,6 mm. Używamy miedzi zamiast srebra, czyli mamy lepsze przewodnictwo. Mamy zgrzewanie nakładkowe, a nie na literę Z. W kolejnych slajdach będą zaprezentowane eksperymenty, które zawsze prowadzimy na różnego rodzaju targach i wystawach, gdzie moi koledzy prezentują je publiczności na żywo. Sam byłem świadkiem, na przykład na Intersolar przez 3 dni wszystkie te eksperymenty były robione po prostu cały czas dla zwiedzających. Teraz zaprezentuję Państwu eksperyment niszczenia celek Back Contact oraz TOPCon. Oczywiście celka cała czarna to nasza AIKO po lewej stronie, po prawej stronie będzie TOPCon. Uderzamy z siłą 2 kg z prędkością 1,1 metra na sekundę. Po uderzeniu widzimy, że celka AIKO jest mało uszkodzona w porównaniu do celki TOPCon, która uległa praktycznie całkowitemu zniszczeniu. Sprawdzimy jeszcze tylko, czy celki działają. Nasze tak. Nic dodać, nic ująć, jeżeli chodzi o TOPCon. Całkowita destrukcja. Nie działa.
Kolejną cechą charakterystyczną naszych modułów to ograniczenie wysokich temperatur, tak zwanych hotspotów. Tak jak wcześniej, po lewej stronie moduł AIKO, a po prawej TOPCon. W kwestii wyjaśnienia osłonimy stabilnie przez około godzinę jedno miejsce i sprawdzimy kamerą termowizyjną, do jakiej temperatury rozgrzał się moduł w tym miejscu. Tak jak widzieliśmy, prawie 150 stopni TOPCon i 100 stopni AIKO. To jest bardzo duża różnica. To jest aż o 33% niższa temperatura w naszym module. Nie wpływa to na działanie oraz uszkodzenie modułu. Test oczywiście przeprowadza autoryzowana jednostka certyfikująca TÜV. Mamy z tego raport, możemy się z tym z Państwem podzielić. Ważne, że każdy nasz moduł na podwójnym szkle posiada klasę palności A. To jest warte zapamiętania, czyli podwójne szkło 2 mm, klasa palności A, każdy nasz moduł będzie miał. Drodzy Państwo, jest to ostatni slajd pokazujący żywotność modułów AIKO w porównaniu do TOPCon. Współczynnik temperatury jest minus 0,26% do stopni Celsjusza do 0,29 przy TOPCon, co daje lepszą wydajność przy różnych temperaturach aż do 1,7%. Dodatkowo niższa degradacja po pierwszym roku w okresie do 30 lat wynosi 0,35% do 0,4% dla TOPCon. To wszystko z mojej strony, drodzy Państwo. Dziękuję za uczestnictwo w webinarze. Zaraz jeszcze tylko puszczę Państwu film z YouTube'a na temat naszych modułów Infinite, a także pokażę, gdzie mogą Państwo zarejestrować się na naszym forum dla instalatorów na naszej stronie internetowej. Zachęcam do tego. Powiem dlaczego. Dlatego, że każdy zakup naszych modułów, nawet jeżeli Państwo już zrobili taki do nawet 18 miesięcy wstecz, można taką fakturę, niezależnie gdzie moduły zostały kupione od danych dystrybutorów, zarejestrować i zbierać punkty, wymieniać je na nagrody.
Już tutaj z Państwem się podzielę. Jeszcze pokażę forum dla instalatorów. Proszę bardzo, zapraszam na aikosolar.com.pl. Tutaj mamy zarejestruj się. Proszę pisać maila, utworzyć sobie swoje konto i zbierać punkty. Zapraszam też do wypełnienia krótkiego testu. Po zdaniu tego testu są już punkty na start i też można sobie coś tam fajnego wybrać. Tak więc z mojej strony to wszystko. Ja już tutaj tylko zobaczę, czy Państwo coś pisali, czy nie. Tak więc z mojej strony to wszystko. Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję bardzo za uczestnictwo i do zobaczenia kolejnym razem. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, do widzenia.